Hej, dopiero co się obudziłam i chcę wam pokazać moją rutynę codzienną. Tak. Może innym razem pokażę mojej siostrze rutynę. Ach. Wcale nie jest trzynasta, znaczy nie wstałam dopiero. A, wstałam z łóżka dopiero, ale się nie obudziłam dopiero. Tylko jakąś godzinę albo dwie godziny temu, nie wiem. Więc się już ubiorę. Siema, właśnie się ubrałam i powi- powinnam posprzątać w pokoju, bo mam bałagan. Yy. Sprzątam. Wracam i sprzątam. Bye bye. Zmieniłam zdanie, nie chce mi się sprzątać, tylko pościeliłam łóżko i jakieś, nie wiem, trzy ciuchy włożyłam do szafy. Zamknę szafę. Eee. Teraz chodźmy do łazienki. Witam w łazience. Myłam sobie twarz. Włoski uczeszę. E, zajęta łazienka.
Kasia, nie wchodź.
Idź. Nagrywam, nie widzisz? Albo zawołam tatę. Super. Więc już teraz pójdę sobie na dół. Jednak nie będę um, jeść, bo ktoś jest na dole. Mam jeszcze swoje paluszki i jedzenie od dziadka. Super, jej! Więc pa pa!